Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from.
Siemanko, z tej strony Kakishii i witam was w kolejnym odcinku z serii pokexgames. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o tym drugim etapie eventu świątecznego. Bo wcześniej była właśnie pierwsza, a 18 chyba? 18 bodajże tak, 4 dni temu dodali drugą wersję. Znaczy drugą wersję, część jakby drugą, już pełną. I teraz trochę sobie pogadamy. Jak zauważyłem, to na choince nowe nagrody wskakiwały, na przykład lokery. Fajne. O, Snowguna tam już pewnie możecie sobie zrobić, ja już zrobiłem sobie. On służy do inwazji, nalotów tych neobotów. No, ale to tam potem. Co nowego? Jakieś figurki pododawali, co nie? Właśnie i lokery fajne są. Kabutopsy, Glaceony, nie? Jakieś Snorlaxy. Na to będę się czaił, właśnie na to zbieram. Co tu jeszcze nowego z choinki? Chyba tam nic nie ma. Może jakieś tam addony pododawali, nie inne. Ale tak, dobra, zacznijmy. Najpierw od Fernando. Jak wcześniej właśnie za te daily dostawaliście te kawałeczki, nie? Jeżeli na przykład jeden kawałek odebraliście na innej postaci i nie możecie sobie scalić, to u tego Fernando po prostu idziecie tamtą postacią i do niego tutaj wpisujecie, na jaką postać ma być przerzucany ten kawałek. Tylko można chyba raz tylko przerzucić, czy coś takiego. Nie wiem, nie doczytam. Potem będziecie mogli takie sanie, nie? Sobie z tych kawałeczków właśnie zrobić. No. To teraz następna rzecz. Tu sobie wchodzimy w teleporcik. Jesteśmy na wyspie jakby świątecznej. Czy tam Świętego Mikołaja. I tutaj macie właśnie Santa Clausa. I u niego można odebrać nagrodę. Tam jakieś tam rzeczy on wam daje ogółem. Tyle, że można od 80 poziomu. Trzeba mieć właśnie 80 poziom, żeby odebrać nagrodę od niego. Także też spoko. I tutaj macie jeszcze takie daily. U tej Holly dostaniecie takie coś. Christmas Ornaments. To służy ogółem do ozdabiania drzewek. I u tej lożki u Noel bierzemy sobie taska i tam po prostu 20 drzew, na przykład ja dzisiaj miałem, nie? O, już nie mam, bo przelogowałem. 20 drzew trzeba było udekorować, czyli normalnie po prostu podchodzimy sobie do drzewka. Tutaj w sumie nie ma takich, ale dobra, polecę sobie.
Bo i tak będzie trzeba przejść się gdzieś indziej. O, i załóżmy takie drzewka macie, no nie? No i tym czymś sobie ozdabiacie, a ja nie mogę na przykład, bo... A nie, na to drzewko nie mogę, dobra, sorki. O, no i widzisz, you have finished the decoration all trees today, nie? Czyli, że wykonałem już tego taska. Miałem właśnie 20 drzewek, muszę udekorować, po prostu używałem na drzewko, nie? I tyle. I potem idziemy do niej, odbieramy nagrodę i dostajemy 50 Christmas tokenów. Także spoko ogółem. I to jest taka daily. I jeszcze druga jest daily. Zaraz tutaj. Tutaj mamy drugie daily u tego Stanleya. Ja jeszcze dzisiaj nie robiłem, ale właśnie sobie kliknę i widzę what's wrong, nie? Tam gadacie, tam pomijacie. I na przykład dzisiaj 100 jinxów trzeba zabić, nie? No i sobie bierzemy. I potem sobie ubiję 100 jinxów i też dostanę 50 Christmas tokenów. No i co tu jeszcze z takich informacji? Tokeny jeszcze można zdobyć za inwazję. No jak tam jakieś flareony, vaporeony, nie? Wiecie, umbry się respią, to za zabicie. Ja zabiłem w sumie dwa, to dostałem no dwa tokeny, nie? Czyli pewnie jest jeden za jeden. Co z tymi esencjami? Esencje dają wam boosta jakby. Zaraz dokładnie zobaczę. Czerwony wam daje expa na 2 godziny, nie, na 3 godziny expa, zielony na dropa, niebieski na catcha. I to trzeba właśnie Neobota, jakby wam się pojawi, że inwazja jest, no nie? I Neobota trzeba po prostu powstrzymać, żeby właśnie taką esencja jakby się pojawiła, czy coś, nie wiem do końca, jak to z tym jest. Wiem, że ten robot próbuje zniszczyć ją, więc pewnie jak obronimy i zostanie ona, czyli będzie można jej użyć, nie? Co tutaj jeszcze z takich ważnych informacji? A, jakaś tam mini gra została wprowadzona, tyle że ona jest w TG i właśnie te karty są do niej potrzebne.
Karty dropią ze zwykłych potworów, co nie, tam z DZ itp. No i czerwona karta ogółem to są bohaterowie z atakiem, zielona to ze wsparciem, a no, niebieska karta to tank, co nie? Czyli ja mam 3 wsparcia, jedną atakującą, ale nie chcę mi się jakoś w te minigry grać, bo tam chyba 4 osoby są potrzebne. No, aby rozpocząć mecz, potrzebujesz 4 graczy, każdy musi mieć kartę bohatera. No. I to tyle. No, a ta minigra się znajduje w TG gdzieś tam. Nie wiem, nie chodziłem, nie szukałem, bo nie interesuje mnie ta gra jakoś, nie? Co tu jeszcze wam mogę... A, i bardzo ważna ogółem informacja jest. O, tutaj w sumie polecę sobie do tego. Bardzo ważna informacja odnośnie... A Jezu, gdzie ja te klucze mam? O, właśnie, odnośnie Dimensional Zona. Bo nie jest on tak zrobiony jak pozostałe, no nie, że tylko pod expa jest zrobiony i no i że tam mało graczy wchodzi. <clears throat> Tylko tutaj jest tak, że Duel info? Ach, tam nie chcę żadnego info. Dobra, i tylko Dimensional Zone, nie? Sobie klikacie tutaj zakładkę Event. Jest od 80 poziomu, więc możecie sobie walić normalnie. No i klikacie sobie znajdź grupę. No i opłaca się ogółem robić, bo nawet próbować, tylko że potrzeba 8 osób. Bo nawet jeżeli padniecie, to nie tracicie levela i nie tracicie klucza. I no, bo w tym roku się jakby postarali, żeby słabsi gracze z tymi lepszymi mogli jakby współpracować. Zaraz, zaraz jeszcze tutaj doczytam do końca. O, będzie, bossa trzeba zabić, aby nie popełnić błędu, nie będzie tak proste. Tam mega ten jest właśnie, o. Jest tu co na obrazku macie, nie? Ja byłem dwa razy, dwa razy padłem, nie straciłem levela, kluczy też nie potraciłem. No. Teraz nie ma ludzi, abym sobie poszedł ogółem. O i opłaca się robić. No i co tutaj? Tu daily jedno, w teleporcie tam drugie, na zabijanie. No i w sumie spoko, tak myślę, ten event w tym roku zrobili.
Thanks. Nie wiem, o co mu chodzi, ale... No dobra. No, mam nadzieję, że wam wyjaśniłem jako tako, o co chodzi. A, jak się ładuje tego Snow... Jak to się tam? Snowballguna? Strzela się normalnie, że use, nie? Prawym ten przyciskiem myszy i klikamy, a ładujemy go, po prostu wchodzimy na śnieg, nie? A, dobra, ja mam załadowany. Jeszcze 14 ładunków. Po prostu bierzecie tak, że klikacie, jak on jest pusty, nie? Na śnieg i on wam się załaduje, no nie? No i to tyle. Tokeny za budowanie bałwanów, to wiecie, tyle że dostajecie snowman tokeny. Z tych snowman tokenów właśnie można zrobić ten snowgun. O, jeszcze jeden. O, i zaraz wam pokażę, jak się jeszcze ładuje go. Wchodzicie sobie na śnieg, nie? O, i tutaj wam się pasek taki ładuje. I pyk. No i znowu mam 20 ładunków, nie? No, więc jeżeli filmik wam się podobał, możesz zostawić łapkę w górę, subskrybować, skomentować i co tam jeszcze chcesz. Albo kliknąć jeszcze w dzwoneczek. No i również zapraszam Ciebie do obejrzenia moich poprzednich filmów. I wesołych świąt, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.